Siema, witam w filmie, w którym porównamy sobie dwie mapy, starą oraz nową. Zapraszam, a więc aktualnie znajdujemy się w Sławnie, no i stara mapa zaczynała się od tego Orlena, za którym jest Biedronka. Wydaje mi się, że to jest fragment drogi wojewódzkiej dwieście pięć, a teraz wiemy, jak mapa się rozrosła. Tak naprawdę to w tej części Sławna oprócz skrzyżowania to prawie nic się nie zmieniło. Dobrze wjeżdżamy do Bobrowiczek, które aktualnie wyglądają w ten sam sposób. Już na horyzoncie wyłaniają nam się Bobrowice, w których również nie było znaczących zmian, nie licząc interioru remizy. Bar pod dzikiem jaki był, taki jest. Myślę, że bardzo mało rozpopularyzowana miejscowość, w której tylko zatrzymujemy się na przystanku autobusowym. Z tego co wiem, był kiedyś event z ekspansją Rzyszczewa, lecz żeby weszło to do głównej gry, to raczej sobie poczekamy. Ach, Karwice! Znowu bardzo mało zmian w tej miejscowości oprócz interioru zajazdu. Moim zdaniem bardzo fajnie, iż twórcy idą w tą stronę z interiorami, ponieważ można robić więcej roleplayu. Po lewej stronie mijamy Ulenberg, w którym ze zmian doszedł dowalony środek budynku. No i w nowej wersji gry otwiera się tylko jedna brama. No i Malechowo, czyli fotoradar, nowe wnętrze karczmy, przerobiony garaż podziemny, były dom administracji i bardzo ładne remiza. Legendarny zakręt na ostatnią miejscowość na mapie – Sęczkowo. W nowej grze dodana stacja kolejowa, na której jeździ pociąg pasażerski. Totalnie cała miejscowość typu domki został pododawane i urealnione. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby wbić na Discorda, na którym organizujemy eventy. Do następnego!